Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na Age of War i tym razem będziemy grać znowu w tryb generałów i będziemy lecieć z Zanderem, który nie mam pojęcia kim szczerze mówiąc ma być, ale będziemy walczyć z Cezarem, z samym Cezarem. Na razie zobaczmy, jak to wygląda. Zander wspaniały, znany z tego, że chroni swoje niskiej jakości jednostki jakby wysokimi, więc będzie dawał nam ciężkie jednostki, drogie, a potem będzie rzucał nimi, że będzie rzucał tanimi za nimi. Dalej mamy, czeka do ostatniego możliwego momentu, żeby uwolnić swoje spele, czyli będziemy musieli dużo jakichś słabych jednostek wyrzucić, żeby rzucił spela i dopiero go zaatakować. Tak przynajmniej się domyślam. Więc zobaczmy, co z tego wszystkiego wspaniałego wyjdzie. Możemy spróbować od razu skraftować kogoś, żeby... A, nie będziemy w stanie skraftować. O, to będzie ciekawe, widzę już w tym momencie, ale nie musi w teorii być. Dobra, on jest pewnie na dwa hity albo trzy. Jest na dwa, trzy hity, dobra. Rozumiem, wieżyczka jest za dwieście, ale w tym momencie wszystko będzie zależało realnie od tego, jak mi poleci, jak poleci mi mój ult, bo jeśli poleci mi beznadziejnie, tak jak na przykład teraz. O, dobra, poleciał dobrze. Niech będzie, dobra, użyjemy sobie tych wyrzutni. Tra... nie trafia. <laughs> Najlepsza wyrzutnia, najlepsza wyrzutnia, najlepsza na świecie. Dobra, już wiem, dlaczego nigdy nie robiłem tej wyrzutni. Dobra, to, to jest, to jest stracone, dobra. Yy, ta wyrzutnia. Jajkomiot, jajkomiot jest najlepszy, jajkomiot jest, jest top. <laughs> Nic nigdy w życiu nie było lepszego ni niż wyrzutnia. Dobra, kolejna była za tysiąc. On będzie na pewno ewoluował szybciej od nas i na pewno będę musiał wyrzucać jakieś jednostki, żeby się tu bronić w jakikolwiek sposób. No więc no. <laughs> Jajkomiot jest najlepszy. Jajkomiota nic nie rozwali. A temu czemu są tylko trzy? O dobra, jest więcej jednostek. Dobra, i ciśniemy. Pyk, w tego dinozaura. Oj, no i pięknie. Jajkomiot rozwalił, tutaj kolejny. Bardzo ładnie. Co prawda, no nie, nie mam co tu puszczać tych ludzi. Jakby to nie ma na tym etapie żadnego chyba sensu, żeby przyspieszać to. Zresztą ja i tak potrzebuję tylko cztery tysiące, a oni tak przychodzą. Fajne jest to, że on rzuca te ciężkie jednostki, te lepsze jednostki, bo dzięki temu ja więcej expa dostaję. To jest na pewno przyjemne. Więc bardzo mi się to podoba na pewno. Jajkomiot tutaj powolutku, powolutku. Chyba nawet nie będę musiał nic robić realnie. Zginął, sto trzydzieści expa. Będziemy musieli tracić po trochu życia, ale nie chciałem tego robić na <laughs> dłuższą metę, szczerze mówiąc, żeby no, tutaj nie mieć problemów. Dobra, rzucimy sobie jakichś dwu, dwóch clubmanów, żeby byli w stanie przytrzymać ich trochę. Dobra, bardzo ładnie, proszę bardzo i cyk. E, mamy kolejnych, więc możemy puścić kolejnego ulta bez problemu. Tutaj nas to nic nie kosztuje, nawet dwóch dostało, więc nawet zbierzemy jakieś pieniądze, kozacko. I tak naprawdę jak wyjdzie ciężko, no dobra, no to nie zdobędziemy tego, co chcemy. Jeszcze raz możemy pójść. dwieście pięćdziesiąt, jest! Dobra! Bardzo ładnie. Teraz mamy wieżyczki. Te wieżyczki robimy za siedemset pięćdziesiąt. Tylko ja na razie chcę dodać wieżyczkę.
O, e, tego, tych pieniędzy już nie zbiorę. Pff, niestety, ale już pół ulta. Na tych ultach możemy mocno ugrać. Bardzo dużo jesteśmy w stanie ugrać na tych ultach i to, to bardzo będę chciał robić. Kuszników nie ma co. Dalej jajkomiot tutaj ciśnie, więc my wyciągamy sobie dwóch kolesi i tutaj ich ciśniemy. Raz, dwa, trzy, cztery, ciach, ciach. Minimalnie, minimalnie. Tutaj jeszcze przytrzymamy trochę obrażeń. No i git, i git. Dobra, niech on wyrzuci sobie teraz jednostki. Moja ta jednostka i tak zginie zaraz pewnie na hita. O, wyrzucił więcej jednostek. Kozacko, ciach. Więc ja teraz zespawnuję jednego. Liczę na to, że te strzały trafią we wszystkich, albo przynajmniej większość. I będę w stanie coś zebrać, bo byłoby fenomenalnie, nie oszukujmy się. Jakby mój... A, no i ja też dostanę. No i dostał strzałą. I drugi nie dostał strzałą, okej. Podejdzie, może tego expa zbierze. Dobra, dwadzieścia tysięcy? czternaście tysięcy expa. I za to dostaliśmy czterysta. Nie jakoś wielce dużo, ale... U, zaczęli wychodzić rycerze, okej. Czyli zrobił w ten sposób. Czyli zawsze będzie rzucał ciężką i dwóch kuszników. Ciężką i dwóch kuszników. Czyli już znamy jakby jego strategię, powiedzmy, podstawową. Dobra, no to jajcarz sobie postrzela, on niewiele tu zrobi. O, możemy już zamontować drugą wieżyczkę. Pyk. He, pyk, pyk. O, trzeba zrobić jednostki do obrony, żeby nam tu w bazę nie bili. Git. I cyk, no i dobra. I siedzimy i czekamy. I znowu, jak wyjdzie dwóch, to używamy ulta, tylko niech jeszcze zespawnuje tamtych. Okej, czy on zespawnuje ich? Ale o, dobra, o, no dobra, okej. Moi tu dostaną, widzę, tak. Raz, dwa i teraz ja używam ulta. Teraz mój ulcik musi w was walnąć. No i dobra, pyk, to jacyś strzelcy polecieli. Wszyscy zginęli, dobra, idę po jakieś expy. Po cokolwiek, dobra, jeszcze jeden. Pff, <laughs> może zdąży podejść. Raczej nie, ale niech będzie. Uuu, ten będzie miał dobre, dobra i kasa i exp zrobione, pięknie. Ten tu zatrzyma ich na, no dosłownie sekundę, okej. Ten też nie zbierze tego expa? Nie zebrał już tego expa. Szkoda, szkoda. Trochę się do tego kolejkuje. Mamy taką jedną falę, której, której jakby musimy bronić, a w kolejnej fali już nie musimy się bronić. Tutaj wyrzutnia jajek dalej ciśnie, widzę, mocno. Dobra. Zaraz wyrzutni jajek się będziemy pozbywać, bo to nie ma sensu większego. Dobra, git, możemy przejść na kolejną. I dobra, oni podejdą sobie bez problemu. I teraz używamy sobie ciach. Respimy kogoś, żeby nam tu blokował bazę. Ciach. Bardzo ładnie. Nie potrzebujemy nic więcej robić. Teraz potrzebujemy dwa, czterdzieści pięć tysięcy expa. Tutaj mamy te działa za sześć koła. Ja bardzo chętnie bym je uskutecznił. Tu mamy tylko ulepszanie jednostek, więc możemy wypuścić jedną jednostkę jakiegoś kanoniera i tu pocisnąć ich troszeczkę i za nim możemy dwóch strzelców dać. Dobra, i on będzie ulepszony, proszę bardzo, będzie się leczył, żeby nie było za łatwo. Ciach i do widzenia. I teraz strzelcy niech sobie walą, tak naprawdę. Za, naprawdę zastanawia mnie to, że my jesteśmy jedną y, turę przed nim jakby. Jak, jak to się stało, to ja nie wiem. No i dobra, on ginie, my zbieramy w międzyczasie te. Wrzucimy jeszcze jednego. O, dobra, no i tyle po moim. O, nie zabił go nawet na hita, ale dobra, drugi raz już go zabił. <laughs> Muszę pamiętać o tym, że on przecież też może to robić. E, sprzedamy sobie tą wyrzutnię i zrobimy sobie działo najlepsze. <laughs> Ale dostał! <laughs> Na hita lecą!
Ten tylko dostaje obuchami i go nie ma. Dobra, nie musimy nic robić. Tylko i wyłącznie działka, tylko i wyłącznie działka. Najlepsza możliwość grania. E, sześć koła ewentualnie na kolejnego, na kolejną wieżyczkę trzy tysiące. To troszeczkę jest. Nie mamy co atakować na razie też. Możemy poczekać sobie na spokojnie. Ewentualnie wyrzucić sobie ze dwóch jakichś takich duelerów i w momencie, w którym on użyje swojego ulta, dopiero wyrzucić kolejne jednostki. To też byłoby całkiem spoko, myślę. Okej, możemy tak zrobić. Bo tu będzie to działko strzelało troszeczkę. Jeszcze ma zasięg. O, proszę bardzo, jak ładnie pomaga. Tylko niech użyje ulta. Jak użyje ulta będzie... O! Już wyrzuca kolejnych. Użyj ulta, bo jak nie użyjesz ulta, no to jest... Dobra, no nie wyrzucasz ulta, ewidentnie. Wyrzuć ulta, bo chcę już mieć z głowy. Ten tu dostaje też na kilka strzałów. Ciach. Pyk. Moi zaczną szybciej strzelać chyba. tysiąc trzysta za jednego. To jest już całkiem niezła opcja. Możemy spróbować tu ich pocisnąć leciutko. Wyrzucić kilku pod rząd. Dobra, ten zginął. Proste, proste. Pyk, pyk. Tylko daj mi tego, tego. Zaraz będziemy mieli w ogóle ewolucję, więc no. Chyba już teraz? Nie, jeszcze nie. siedemset pięćdziesiąt expa. Za mało. Za mało. A, i tego też nie zbierzemy. Czy on też ma działo? Też ma, ale słabsze. Zdecydowanie słabsze. Dobra, no tak to sobie działamy. Jest kolejna ewolucja. Możemy teraz pocisnąć karabinierów. O Boże, oni po dwa koła kosztowali, ja zapomniałem. Dobra, no to co? No to lecimy z tym. Czas zrobić jakiś mały zrzut. Pyk. I ci też... O, jeszcze kolejni dostaną. Ile dostał? Za większość H P. Dobra, niech będzie. Rozstrzeliwywanie. Pyk, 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 pyk. I proszę bardzo, jakieś expy. Dobra, zrobimy sobie czołg jeden i zrobimy sobie jakiś dwóch kara... Pff, on przeszedł przez to w ogóle, co jest ciekawe. Okej, możemy też uzbierać na minigana za czternaście koła. E, w ogóle ten jajomiot już tu prawie nic nie robi, więc go wywalimy. Teraz liczymy na to, żeby oni byli w stanie moi przejść, ale ten może też użyć yy, ulta, to będzie problem. No czołg tutaj, no... Pff, na zwykłe karabiny to jednak nie jest nic, no, banalnego, że tak powiem. Wyrzucimy sobie jeszcze jednego tego. Mała ofensywa już się zaczyna robić z tego. Co prawda nie będziemy w stanie dużo zrobić, bo ten czołg niewiele też wytrzyma. Na dwa hity, co prawda. Tutaj i ginie czołg. Nawet raz nie strzelił w ich bazę i teraz też już niewiele damy radę zrobić. Ale ten zbiera przynajmniej rzeczy z tyłu. Teraz potrzebujemy dwieście tysięcy, tak jest, zgadza się, dwieście koła. I ten też już niewiele zrobi, on tu dźgnie dwa razy i zginie. Dobra, no to poczekamy, aż się tu zakolejkują. Jak się trochę zakolejkują, będziemy w stanie ich tu lekko spuszować. Ale oni też zaraz będą coś czuję robić ewolucję do kolejnego etapu. I tak naprawdę tyle będę w stanie zrobić. Możemy wyrzucić jakichś trzech. Ja bardzo bym chciał w, jakby już w tym momencie ich lekko spuszować, ale chyba tamten nie chce za bardzo puszczać tego. Yy, tamten chyba za bardzo nie chce puszczać ulta. A ja właśnie czekam na ten moment, aż on puści tego ulta, żeśmy mogli tutaj pocisnąć cokolwiek. Ci moi tak sobie jakoś na razie spokojnie chodzą, bez problemu. Ulta użyj, ulta, to byłoby super dobre. Trochę tak niefortunnie te jego kulki się rozwalają. No nie mam tu nic, nie mam tu nic. Cały czas liczę na to, ale jak puszczę czołgi, a on... Chociaż on użyje leczenia teraz. Ej, mogę to zrobić. Mogę puścić trzy czołgi, bo on użyje leczenia. Dobra, niech się czołgi zespawnują, tylko żeby nie zrobił ewolucji teraz. Dobra, on zginął i wypuść kolejnych. Dobra, git. Lecimy dalej. Puszczamy, żeby tu szybko to poszło. Kolejny, pyk, pyk. Tu dwóch zginęło, teraz ten został sam. Mamy trzy czołgi. Dobra, on też już ma czołgi, okej, to już jest problem. A, on też już ma czołgi. Ajajaj. No i one czołgi, czołgi będą jeden za jeden walczyć tak naprawdę. To mogłoby wyjść, to mogłoby wyjść, jeśli byśmy to zrobili dużo wcześniej. Jeśli byśmy to ogarnęli dużo wcześniej, mogłoby to nawet jakoś pocisnąć. Tylko że jego działo jeszcze strzela i my tu już nie zbierzemy tego expa. O, zebraliśmy jeszcze tego expa. To nie byłem, szczerze mówiąc, yy, nie spodziewałem się tego, o, powiedzmy w ten sposób. I na razie trzymamy się w ogóle na tym jednym, ale myślę, że to też będzie właśnie problematyczne już w tym momencie. Yy, trzeba dodać działko i trzeba sprzedać to działko i dobra, już możemy zrobić tego i możemy za czterdzieści koła zaraz. Jak tylko rozwalą to. Okej, nie rozwalą, to ja rozwalę. <laughs> Proszę bardzo, zrobimy tak. I cyk, zrobione. Możemy też kogoś puścić. E, właśnie teraz moglibyśmy użyć tej taktyki. Ale to za, za, za jakby dwie tury, bo ja muszę jeszcze uzbierać pieniędzy trochę. Ja jeszcze muszę trochę kasy uzbierać. Ten czołg nie będzie w stanie chyba aż tyle mu robić. W sumie nie robi mu aż tyle, ale my musielibyśmy czołg wysłać. Musielibyśmy wysłać strzelającą jednostkę, możemy nawet nie. Powinniśmy zrobić se... Poczekam jeszcze na tego ulta. Wtedy, wtedy będzie git. Na tym ulcie będzie jeszcze lepiej. Jeszcze będzie zdecydowanie lepiej na tym ulcie. Niech on sobie tu wyrzuca te jednostki na spokojnie. My w tym czasie sobie będziemy w stanie zebrać. Dobra, i teraz tak, puszczamy jedną, dwa czołgi i dwóch strzelających. I to jest taki pierwszy push, który realnie próbujemy przecisnąć, zobaczyć, jak to wyjdzie. Na razie dajemy im jak najbliżej podejść, żeby tutaj te nasze rozstrzelały. I w tym momencie już czekamy na tego i jest. Dobra. I ciach. Poszło. Ten jeden tu nie dostał, co prawda, ale to nie problem. W międzyczasie zrobiły się, zakolejkowały się dwa czołgi. Ten tu zginął, ale on ma zwykły czołg, my mamy futurystyczny czołg, więc powinniśmy być w stanie mu zadawać zdecydowanie więcej obrażeń. Wiadomo, to jego działo jeszcze bije. Ci powinni być na hita, tak jest. Kolejny czołg. Te czołgi będą właśnie problematyczne. Jeśli on użyje ulta, też będzie problematycznie, nie oszukujmy się. Jeden czołg leży, ale podjechał całkiem blisko. Pyk, dwóch leży. Kupił działko kolejne. Dobra, rozwalaj ten czołg, rozwalaj go, rozwalaj go. Git. Zostało dwóch kolesi. Raz, dwa. Podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj i wal. Kurde, to kolejny czołg, jak to się kolejkuje strasznie. Dobra, no coś tu byli w stanie porobić, nie jakoś giga dużo, ale troszeczkę obili tą bazę, minimalnie. My dzięki temu mamy sto dwadzieścia tysięcy. Realnie tylko siedzimy i zbieramy kasę w tym momencie, bo możemy sprzedać to działko, a możemy pocisnąć z tym najlepszym i realnie już nic nie przejdzie. On nie jest w stanie nam teraz nic zrobić. Możemy nawet zrobić tak. On nie jest w stanie nic zrobić. Nic nie jest w stanie zrobić. Wydaliśmy sobie na działko, siedzimy i zbieramy kasę tak naprawdę w tym momencie.
A few moments later.
No i dobra, mamy ponad pół miliona, więc spróbujmy zrobić nasz pierwszy push. Polecimy sobie zwykłymi jednostkami, które będą sobie tutaj biły. W sumie to mógłbym robić jeszcze strzelające jednostki. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo on może użyć ulta. To jest rzecz, która jest najgorsza dla mnie, bo jeśli on użyje ulta, to ja jestem w stanie wtedy, w sensie to nie jestem w stanie zbyt wiele wtedy zrobić, realnie patrząc na to, bo no dostanę bardzo dużo obrażeń, których nie chcę, szczerze mówiąc, więc na razie tak sobie ciśniemy. On Prawie nic nie ma na razie, jeśli chodzi o obronę, więc nie jest źle. One mają te limity właśnie, jeśli chodzi o obronność i nie mogą dalej jakby pocisnąć. Wiadomo, on też ma te czołgi, które tutaj no, będą problematyczne cały czas. W sumie to możemy spróbować zrobić sobie takie cztery czy pięć czołgów teraz pod rząd, bo jak tutaj już ci się zakolejkowali, to może być. Tylko widzę, że on niespecjalnie chce tego ulta użyć, co mnie trochę dziwi, szczerze mówiąc. Bo on tutaj to kolejkowanie też sobie zrobił. Na razie mamy trzy razy, pięć razy War Machine. I póki to tak stoi, to tak sobie stoi, lekko sobie obija. Możemy też próbować lekko ich tu pocisnąć. O, idealnie kolejny czołg się rozwalił. No to, no to co? No to cztery razy robimy tego najlepszego i próbujemy. Super Soldier i, i do przodu, nie? Jak to się mówi. I w międzyczasie zbieramy sobie ulta. Co prawda liczyłem na tego ulta, że trochę inaczej go rozdysponuję, ale niech będzie, oni się szybko respią. E, powinienem robić Super Soldier i powinienem robić sobie pomiędzy nimi jeszcze tych zwykłych strzelających. A trochę zwarzywiłem, ale okej, niech będzie. Mamy już połowę ulta w ogóle odzyskaną tak naprawdę. Czołgi się nawalają, przyjmują na razie obrażenia i przesuwamy się powolutku w stronę środka i to jest plus. Eee, w sumie to teraz chyba by się bardziej ult przydał, no ale zobaczymy, to jakby możliwości używania ultów są różne, nie? Też zbieramy tego expa na razie. Ten strzela na pewno i oni będą strzelać e, chyba dwóch albo może nawet trzech będzie strzelać. Spróbujemy zrobić tak. Cyk, tu będzie już kolejny od razu. Zrobimy zanim, zanim sobie dwóch. Tak, oni w trójkę strzelają, czyli jeden bije i przyjmuje obrażenia, a dwóch za nim jeszcze strzela, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, dobrze, on zupgrade'ował, pierwszy zginął. Poszły, dobra, leci ta baza powoli, wyszły kolejne jednostki. W trójkę strzelają fajnie. My tu jeszcze trochę expa, trochę kasy. Dobra, jest git, od razu kolejnego robimy. <laughs> Haha, odkryć moją piętę achillesową. Nie jesteś Achillesem, ale raczej zginiesz. Mam nadzieję przynajmniej, bo mój już też powoli ginie. Ten czołg mógłby szybciej ginąć. Niestety nie ma tu obrażeń tyle, ale udało się. Xander the Great został pokonany. W sumie tak naprawdę bez żadnych większych problemów. Więc zostaje nam Julian the Jubilant, czyli Juliusz Cezar, z tego co rozumiem. Znany z tego, że buduje potężną obronę i, a, a i woli używać jednostek wyższej rangi, czyli oczywiście tych lepszych. No i tu jest napisane właśnie, żeby wrzucić y, jakieś lepsze jednostki, które będą zbierać te, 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 y, tego, te coiny i expa, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Standardowo na początku nie mamy kasy na nic za bardzo i tak dalej. <laughs> Tutaj y, stworzyłem, tworzyłem y, Empires, no wiecie, o co chodzi, tworzyłem jakieś tutaj wspaniałe miasta i tak dalej. Dobra, no na razie czekamy. O, tu niestety nie, na razie nie widzę za bardzo jego strategii, że on korzysta z jakichś lepszych jednostek, bo na razie nie korzysta z lepszych jednostek. Czekam, aż tutaj się wypluje trochę i będę w stanie trochę zarobić, bo jeśli tutaj po nie trafia, okej, no dobra, no możemy zrobić tak na razie. Jajomiot. <laughs> Nic więcej nie jest mi na chwilę obecną potrzebne, tylko jajomiot. No i dobra. O, rzeczywiście zaczęły wychodzić te lepsze jednostki. No to trzeba na to czekać, bo na real, realnie nie mam nic więcej do robienia. E, tysiąc, cztery tysiące, przepraszam. cztery tysiące expa potrzebne. On tam sobie zbiera cały czas te... O, trzy jednostki idą takie pod rząd. To będzie ciekawe, szczerze mówiąc, bo będę miał e, troszkę problemów do przeżycia, ale to nie problem. Zrobimy sobie...
Chciałem zrobić trzech, zrobiłem czterech. Dobra, no oni to będą jakkolwiek trzymać. Co prawda są praktycznie na hita, ale to nie problem. Nawet tego nie byli w stanie uderzyć. Tego byli w stanie uderzyć. dziewięćdziesiąt dziewięć procent zdrowia. No i okej. Teraz jakoś tak y, powoli się zatrzymują te ciężkie jednostki, nie jest źle. Jajomiot sobie daje radę. Tutaj jajomiot ciśnie, proszę bardzo. Zaraz wyrzucimy dwóch, żeby przytrzymywali obrażenia. I tych słabych to nawet nic nie muszę robić. Na, na te ci słabi to mogą sobie czekać realnie. No i dobra, zrobione, proszę bardzo. Mamy trzech, dobra. To jest właśnie ten moment, kiedy będę używał naszego ulta. Czterech, czekam jeszcze. Jest pięciu, może jeszcze coś więcej będzie. Czy wyjdzie szósty, czy już wyjdzie zwykły? Nie ma czasu, dobra. Wyszło pięciu i zginęło pięciu. <laughs> Nie byli w stanie nic więcej zrobić. Dobra, no to dwa jajomioty. Szczerze mówiąc, to jest chyba na razie najlepszy progres, jaki zrobiłem. Przez to wyrzu- wyrzucił pięć tych jednostek, to jestem w stanie tak po prostu rachciach wszystko porobić. I to mi się bardzo podoba. Na zwykłe jednostki nie, ale myślę, że teraz nawet na te jednostki, to jest trzy tysiące coinów, na te jednostki lepsze też będę w stanie o wiele łatwiej sobie poradzić. No pff, jak tyle jajek poleciało, to proszę. Takie jajomioty. Znowu czterech, a teraz trzech. Okej, myślałem, że będzie pięciu tak samo. I no te jajomioty dają radę. Jak zaraz zaczną tego klepać. I uwaga, dostaję. No ładnie. Nie muszę nic robić, nie podejdzie nawet. Nie ma nawet opcji. I jeszcze jak kończą strzelać, to od razu zadają kolejne obrażenie kolejnemu. I proszę bardzo, kolejne jajeczko. I też upadasz jakoś teraz. I kolejne. O, mamy ewolucję. Fantastycznie. On jeszcze jej nie ma. Więc my możemy zrobić tak. I... O, myślałem, że nie trafimy w żadnego, szczerze mówiąc, ale trafiliśmy coś. No i git. Nie wiem też, czy on ma ulty. Wydaje mi się, że jakieś ma ulty. Mogę być w błędzie. Jesteśmy też przed nim w ewolucji, co jest ciekawe, więc to, to może być całkiem niezłe. Mój tankuje, co prawda też dostaje dużo obrażeń, ale zebraliśmy coś. Coś tam udało nam się zebrać i kamulami rzuca w nas, co nie jest już fajne. Tu raczej się nie przebijemy i nie dostaniemy tego expa. Szkoda. Tutaj ci zwykli to akurat jest tylko formalność, trochę kasy więcej. Proszę bardzo, jakieś cztery stówki i zaraz znowu będziemy mogli ulta użyć, bo akurat czterech wyrzuca. O, też ewoluował, też ewoluował, to zaraz będą wychodzić już ci lepsi. Może nawet piąty wyjdzie, chociaż to już jest chyba full. To już jest chyba full w tym momencie. Dobra, e, to teraz tak, sprzedajemy obie te, te wieżyczki i walimy sobie takimi wieżyczkami, co chyba dużo też zmienia. Okej. No dostają sporo tych obrażeń. Pff. Nie wiem jak ten na koniu, co prawda, ale zrobimy sobie tak, jakby co. No musi dostać kilka razy. Ci na koniach mają więcej zdrowia po prostu. Ale git, jest naprawdę spoko. Yy, poczekam sobie na kolejną turę i dopiero wtedy lekko spuszuję. Może nawet uda mi się zrobić ewolucję, bo ewolucja jest na czternaście, właśnie. A nic lepszego na razie nie mam realnie. Proszę bardzo, jeszcze ten dostanie prawie trzema naraz. I ten tu jeszcze pyk, pyk lecą. Pięknie, pięknie. Dwóch. Średnio, bardzo średnio. Lecimy tutaj z tym wszystkim. Dwa uderzenia, jeszcze te odbuchy. No, takie pięć uderzeń. Pięć uderzeń jakoś, no. Ten podstawowy tutaj nie dostał nawet, widzę, ale okej. Ja tutaj jakoś przytrzymam go bez problemu. Pyk, dobra, zrobione. I dobra, teraz zaczyna się chyba ta kolejkada. Trzech, czterech. Dobra, teraz możemy zrobić.
Jest kolejna ewolucja i robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Ciśniemy. Bardzo ładnie. I teraz tylko czek... A, no nie mam ulta teraz przecież, no tak. Mogę tylko ich ulepszyć realnie. Ale oni jak będą strzelać, jeszcze te, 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 te pomogą z tyłu. Powinno być git. Dobra, i dwóch kanonierów sobie damy. I pociśniemy leciutko do przodu, bo możemy. Możemy też działo za szóstkę. Tam to kosztowało, nie jesteśmy w stanie kupić działa za szóstkę. No i git. Lecą kanonierzy z tyłu. W sumie to jeszcze jednego... No nie tak, yy, jeszcze mógłbym strzelców dwóch sobie dać, bo oni też będą strzelać za ni- jakby za nich. Sześć koła, to na razie nie. Na razie jeszcze działo nie jest opcją. W tym momencie działo jest opcją. Pyk i najlepsze działo, ciach. Nie ma zasięgu, co prawda, ale to już kolejna kwestia. No i dobra, i teraz mamy kanonierów, którzy ściągają ich praktycznie na hita. Pyk, tych na pewno ściągają na hita. Zaraz jeszcze mógłbym użyć ulta, ale myślę, że ten pierwszy zdąży zginąć do tego momentu, chociaż może nie. Jakimś dziwnym cudem. I jest! Uleczony! Pyk. No i pięknie, i powoli sobie to schodzi. Pyk, ten pierwszy zginął. O, dobra, więcej się ich tu robi, rzeczywiście spawnuje. Ale coś tam tej bazy jest w stanie nawet uszkodzić, szczerze mówiąc. Tak pół zdrowia praktycznie. Ci strzelcy jeszcze lekko mu z tyłu pomagają. Tutaj się wylewa na niego cały czas. I to tyle. Ponad pół zdrowia bazy. Powiem tak, przy kolejnej okazji jesteśmy w stanie tutaj napra- naprawdę dalej pocisnąć. Co prawda, no ja bym ich teraz skasował ultem i to na pewno było wiele lepiej poszło, ale no nasz ult działa troszeczkę inaczej, ale mamy działo, więc y, oni też nie będą... <laughs> Haha, właśnie, nie będą w stanie zbyt wiele zrobić, szczerze mówiąc. Dobra, y, my czekamy na czterdzieści pięć tysięcy expa, bo to jest coś, co mnie interesuje w tym momencie, bo jesteśmy dzięki temu w stanie polecieć dalej, bo teraz jak pójdziemy, będziemy mogli zrobić czołg. Dobrze mówię? Dobrze mówię, teraz będziemy mogli zrobić czołg, więc jak zrobimy czołg, to już zdecydowanie dalej sobie dojdziemy. O, on teraz dopiero... A nie, chwilę, on się zewoluował? Nie, on wieżyczkę dokupił, przepraszam. Okej, nie ma problemu, nie ma problemu. Zaraz mamy i już praktycznie mamy. Zaraz mu się skończy i uwaga, ostatni strzał. Teraz, może teraz? Nie, teraz będzie ostatni, ten jest ostatni gościu. On ginie i mamy ewolucję, więc lecimy sobie z y, realnie czołgiem, kolesiem i dwoma strzelającymi. A, nie stać nas jeszcze na dwóch strzelających, to nie problem. Poczekamy chwilę. To jest naprawdę nie problemix. Tym bardziej, że on na razie nawet nie rzuca tych najlepszych jednostek jeszcze. Teraz zaczyna rzucać. Dobra, zaczął je spawnować jakkolwiek. Jeden strzelec i lecimy, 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 lecimy. Dobra, trzeba już puścić tego na sto procent, bo on jest troszkę w plecy. Pyk, rozwalony. Ten dostał tylko za pół H P chyba i nic więcej się nie zrespiło. Kolejny strzelający mógłby pójść. Możemy ich teraz trzymać lekko na dystans i podje- podjechać im pod bazę. Oni się trochę uleczyli, bo zrobili ewolucję, wiadomo. Tutaj dwa strzały. Leci, leci. Pyk, pyk. W bazę. Dobra, ładnie! I teraz zrobimy sobie może nawet dwa czołgi. Oni tutaj niespecjalnie są w stanie dużo zrobić na tego kanoniera. Nie oszukujmy się. Yy, jest czołg, może iść drugi czołg i mogą, mogą tu cisnąć tak naprawdę. Jeszcze mam zaraz ulta też do użycia, co też będzie bardzo miłe. Zobaczmy, czy trzeci wyjdzie. Tak naprawdę to raczej musi wyjść trzeci. Dobra, ciśniemy. No, wyszli zwykli, niestety. Możemy też dwa czołgi jeszcze puścić. A ten nawet nie dostał i nikt się nie zrespił nawet. Dobra, to mają tak mało zdrowia, że jak te czołgi tego nie przepchną, to w to nie uwierzę. Jeden strzał jest.
Jeszcze łatwiej. Nawet realnie ja nie doszedłem do ostatniego etapu, nawet do em, tego, do czasów futurystycznych nie doszedłem, a oni nawet nie doszli do normalnych czasów. Na razie totalnie <laughs> najsłabsza postać do walki, w sensie, jako że on był najsłabszy. No dobra, no ja nie będę narzekał, bardzo fajnie poszło, udało nam się zrobić. Kolejny jest Changwu the Sunmaster, czyli zakładam, że jakiś chiński dowódca wysyła y, jednostki wysokiego, Boże, no te, te najlepsze jednostki powiedzmy od razu, więc jak tylko zrobi, przejdzie do kolejnej ery, to automatycznie wyrzuca te jednostki. I tutaj jest uży- schowaj te spele, no właśnie te spele się przydadzą. No i tu jest jakiś Dżingis Khan i tak dalej. A póki co ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie w kolejnym odcinku kolejnych dwóch generałów. A póki co trzymajcie się po, do usłyszenia. No i pa pa.